Dzień dobry. Dzisiaj opowiemy sobie, jak dobrać silnik do urządzenia Roboclean, zarówno 114F, jak i S+. Czym się one różnią? Przede wszystkim wyglądem, ale porozmawiajmy teraz o silnikach. Tak naprawdę na tą chwilę mamy trzy rodzaje silników. Silnik jednoturbinowy ze starym separatorem, silnik dwuturbinowy ze starym separatorem i silnik dwuturbinowy z nową, wydajniejszą konstrukcją separatora. Czym się te silniki różnią? Te dwa miały czy mają zastosowanie w Robocleanie S+, ale również w 114F i 114F+. Jak wygląda ten 114F+, tutaj gdzieś zaraz Państwu pokażę. To jest do silnika, do urządzenia Roboclean S+ i też Państwu go gdzieś pokażę tutaj w tym momencie. Ok, te trzy silniki czym się różnią? Jak sami Państwo widzą, przede wszystkim wysokością. Te były stosowane w Robocleanie serii 114F i 114F+. Natomiast te trafiły później i do S plusa, i do 114. Silniki te akurat są 800 watowe. Ten jest też 800 watowy. Czym się różnią? Sposobem mocowania przewodów, które w nowej generacji silniku wygląda to w ten sposób, czyli jest po prostu zwykła zapinka, łatwo wyjąć i wpiąć kabel. Natomiast w tej generacji silników trzeba mieć taki specjalny przewód po to, żeby ten silnik podłączyć. Jeżeli mieli Państwo silnik starego typu i wyjęli te zapinki, one najprawdopodobniej uległy uszkodzeniu, dlatego trzeba je po prostu kupić sobie nowe. Oczywiście w naszym sklepie internetowym można nabyć te silniki. Czym się sugerować, kupując silnik do swojego Robocleana? Przede wszystkim wysokością. Czyli jeżeli jest dwuturbinowy, to mogą Państwo zastosować ten, jak i ten, ale jeżeli Państwo mają jednoturbinowy, to zalecamy stosowanie silnika jednoturbinowego. Obowiązkowo do tych dwóch rodzajów silnika trzeba dokupić przewody. W naszej ofercie do każdego z silników te przewody otrzymują Państwo po prostu gratis. Link do sklepu znajdą Państwo poniżej. Jeżeli Państwo będą mieli problemy jakieś, nie ma problemu, można skontaktować się z naszym serwisem. Też Państwu zamieszczę link do serwisu poniżej. Myślę, że to tyle. Łatwy sposób doboru silnika poprzez tylko i wyłącznie jego wysokość. To jest po prostu najważniejsze. A więc zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą i tyle na tą chwilę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.